الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Proszę!
Widzę wiele notatek.
Tak, tak, tak. Więc to jest
Jeśli ktoś na przykład nie jest muzułmaninem, jaka jest różnica między tą książką a tamtą książką?
doskonałe pytanie.
Ponieważ to jest ogólne pytanie.
Bardzo dobre pytanie. Ta książka, Koran, to Kalamula Gair Machluk. Słowa Allaha nie jest częścią Machluk. Została objawiona prorokowi i zachowana słowo w słowo, litera w literę, harf w harf. Nawet wymowa jest zachowana. Ta książka opiera się na niektórych pismach, które są oparte na niektórych pismach, niektórych pism, które mogły być pisane przez naśladowców Jezusa, ale na pewno zostały zniekształcone. I udowodnię to Koran, w jakim języku go czytasz. Ty sam.
Ja. Arabsku.
Arabski. W jakim języku mówił prorok?
Arabski.
W jakim języku Koran został skompilowany?
Arabski.
W jakim języku jest Mushaf Uthmana, na którym oparty jest nasz Koran? Jest tysiąc dziewięćset.
Arabski.
W jakim języku mówił Isa? Aramejski. Jego uczniowie byli rybakami w dziejach apostolskich w Biblii. To pokazuje, prawda? Więc teraz najstarsze pisma Biblii są dzisiaj w języku greckim, a nie w aramejskim. Najstarsze, wyszukaj to w Google. Słowo,
Pamiętam, że kilka lat temu czytałem, a może nawet komentowałem, Biblia, oryginalna Biblia była aramejska
to prawda?
i były zwoje, a wiele parafin było poszukiwanych celowo. Dokładnie. Poza tym, ze względu na sposób picia, rzeczy były celowe.
Masz całkowitą rację. Tak, to jest dokładnie prawda. Oryginalne pisma były w aramejskim uczniów Jezusa, pokój z nim, kochamy Isę, Jezusa, kochamy jego uczniów. Byli wprawdzie, ale ich pisma nie są tym, co mamy dzisiaj. Najwcześniejszy rękopis Nowego Testamentu. Możesz wrócić do domu, poszukać tego. Jest w Grece koine, w takiej formie, w jakiej to mamy. I pochodzi z, z jeden dokument, z drugiego na trzeci wiek po Jezusie. To jest miejsce karty kredytowej, a potem najwcześniejsze pełne rękopisy pojawiają się około sześćset do siedmiuset lat później. Co się dzieje, gdy masz taki rodzaj zmiany, otrzymujesz takie rzeczy?
Kwantowy skok.
Tak, pozwól, że pokażę Ci przykład. To jest genealogia Jezusa w Biblii. Co zrobiłem, to właściwie
Zgodnie z Mateuszem.
zgodnie z Mateuszem i zgodnie z Łukaszem przejdziemy przez to. Pisałem je
Dobrze. Powiedz nam.
dobrze. Więc to jest moment, gdy patrzymy na Mateusza. W Mateuszu to jest tutaj. Kiedy patrzysz na Łukasza, jest tam. Teraz spójrz, a pokażę Ci prawdziwą książkę. Mówi, a Jakub zrodził Józefa, męża Maryi, której urodził się Jezus, zwany Chrystusem. Zgodnie z tym Jezus był synem Józefa, który był synem Jakuba.
Doskonale, prawda?
To jest, proszę bardzo.
Dobrze, teraz przyjrzyjmy się tej samej genealogii w Łukaszu. Łukasza trzy dwadzieścia trzy. Teraz Jezus sam rozpoczął swoją służbę, mając około trzydzieści lat. Będąc uznawanym za syna Józefa, syna Heliego. Więc tutaj Józef nie jest już synem Jakuba, jest synem Heliego.
Ale czy możliwe, że Jakub mógłby być przetłumaczony jako Heli?
Więc świetne pytanie.
Po prostu pytanie.
Oczywiście, świetne pytanie. Dlatego napisałem to wszystko. Dobrze, więc masz w Mateuszu Jezus, Jakub, Józef, Jakub, Metan, Eleazar, Eluid, Achim, Zondak, Azor. Widzisz te wszystkie imiona. Teraz przejdźmy do Łukasza. Jezus, Józef, Heli, Matac, Lewi, Meliki, Janach, Józef. Całkowicie różne imiona. Ile mają błędnych tłumaczeń? Widzisz, nawet liczby się nie zgadzają. Tutaj masz czterdzieści trzy wracające do Abrahama. Tutaj masz pięćdziesiąt sześć wracające do Abrahama. A interesujące jest to, że od Abrahama do numeru piętnaście Dawida jest to samo w obu. Więc co się dzieje, to to, że kiedy ludzie spisywali te manuskrypty, po przekroczeniu tego punktu zaczęli wprowadzać dodatki, ubytki, przypuszczenia. Więc to, co się stało, to to, że kończysz z innym przekazem, ponieważ to nie jest Słowo Boże zachowane
To jest dokładnie wszystko.
teraz. Pozwól, że pokażę Ci jeszcze więcej, aby dać Ci wyobrażenie. Tutaj, w drugiej Samuela dwudziesty czwarty, werset dziewiąty, wtedy Jakub podał sumę liczby ludzi króla, a w Izraelu było osiemset tysięcy dzielnych mężczyzn, którzy wyciągnęli miecz, a mężczyzn Judy było pięćset tysięcy. Więc ile było w bitwie między Izraelem a Judą? Ile? osiemset do pięciu tysięcy. Doskonałe. Teraz, w tej samej Biblii, w tej samej Biblii, pierwszej Kronik dwadzieścia jeden, miało być jak dzisiejsza prasa. Doskonałe. Rozdział dwudziesty pierwszy, pierwszy Kronik, rozdział dwudziesty pierwszy, werset piąty. A Joab podał im sumę liczby ludzi Dawida. Cały Izrael liczył sto tysięcy mężczyzn, którzy wyciągnęli miecz przeciwko Judzie, który miał czterysta siedemdziesiąt tysięcy mężczyzn, którzy wyciągnęli miecz. Więc teraz przeszliśmy od osiemset tysięcy do jednej sto tysięcy w Izraelu, a od pięćset tysięcy do czterystu siedemdziesięciu tysięcy. Pozwól, że podam ci inny przykład. Mam pięćdziesiąt plus zaznaczone, ale dam ci...
To jest w kronikach, ponieważ byli prasą. Dokładnie.
Więc to jest różnica między tym a tym. To są słowa Allaha zachowane bez żadnej sprzeczności. Postawiliśmy wyzwanie tutaj na wideo do wszystkich. Znajdź mi jedną sprzeczność, opuszczę islam przed tobą, znajdź mi jedną.
Ale to jest spełnione sprzecznościami. To znaczy, podam ci kilka dla zabawy. Oto. Michel. Dlatego Michel, córka Saula, nie miała dzieci do dnia swojej śmierci. Miszael, córka Saula, więc nie, to jest inna Miszael, bo będą mówić, o, inna. Nie, nie, nie miała dzieci aż do swojej śmierci. Ta sama. Miszael, ta sama Biblia, z tym, że teraz jesteśmy w drugiej księdze Samuela w dwudziestym pierwszym osiem. Jak się masz? Tak, proszę pani. Nie mogę. Którego urodziła, Saul miał pięciu synów Miszael, córki Saula, których wychowała jako Adriel, syn Benai. Teraz ta sama. Michel, ten sam ojciec. Saul miał pięcioro dzieci. Więc czy nie miała dzieci aż do swojej śmierci? Czy miała pięcioro dzieci? Nie może być obu.
Byłem wychowany w ten sposób.
Dobrze. Pozwól, że pokażę ci jeszcze jedną rzecz. Ostatnią rzecz. A to? To jest w Biblii, w Starym Testamencie, Księdze Wyjścia, dwudziesty drugi, werset dwudziesty do dwudziestego pierwszego. A jeśli mężczyzna bije swojego niewolnika płci męskiej lub żeńskiej kijem, tak że umiera pod jego ręką, na pewno zostanie ukarany. Niemniej jednak, jeśli pozostanie przy życiu dzień lub dwa, nie będzie ukarany, ponieważ jest jego własnością. Więc jeśli zabijesz swojego sługę, jeśli przeżyje jeden dzień, nie ma dla ciebie kary. Jaki to rodzaj Boga? Pan, który był tutaj wcześniej, mówiąc, że Jezus jest Bogiem, to On to ujawnił. Czy to jest to, co Jezus głosił? Bić swoich niewolników na śmierć?